Witam serdecznie, archiwum, dzień dobry. Słuchajcie, Golden Joystick Awards 2025. Będziemy głosować na gierki. Kunix mnie zachęcił do głosowania. Nie chce mi się dzisiaj kompletnie. Ale dobra, mamy Best Storytelling. Love, Revenge, Happiness, Jealousy, Camaraderie. Nie wiem, jak to się czyta, Camaraderie. Great stories do more than move the player from A to B. The Best Storytelling Award celebrates the games that engage our emotions with deft scripting and technical brilliance. Dobra. No dobra. The Hundred Line, The Last Defense Academy, nie wiem. <laughs> Blue Prince, Mafia The Old Country, Lost Records, Blue Man Page, Clair, o no, Clair Obscur, Silent... A mam filmik. Głośno. A czekaj, bo ja mam włączone w ogóle... Tak, na nagraniu będzie chyba. A to nic, to tylko daje mi ten. Ja myślę, że nie wiem. W sensie Clair Obscur podobno jest super, ale nie wiem, czy fabularnie jest super. No i Silent Hill, o ile gra sama nie sobie nie podoba mi się, w sensie walka, no to fajnie wygląda pod kątem fabularnym. Natomiast czy Clair Obscur, właśnie, czat, czy Clair Obscur właśnie mega super fabułkę ma? Czy bardziej całościowo fajnie to wszystko wygląda? Bo ja w sumie nie znam fabuły w Clair Obscur, no bo chciałam zagrać w nią. I dużo ludzi mi polecało. Ale wiecie, gra może jakby składa się na wiele czynników, że jest powiedzmy fajna, postrzegana jako fajna i to nie musi być do końca aż tak best storytelling, więc no. Natomiast w Silent Hillu czy best storytelling jest, jeżeli musisz trzy razy przejść grę, żeby zrozumieć? Nie, dobra, Clair Obscur daje. Best Multiplayer Game celebrates the finest competitive and co-op experiences released in the last 12 months. By the local split screen or massively multiplayer online experiences, these are games best played with friends, enemies or both. Dobra. Elden Ring Nightreign. Jest popularne, że 5 minut się zastanawiasz, co się odwaliło. O kurde, Battlefield 6. A! Peak, Rematch, Split Fiction. O, wow. Dobra, to ja się zastanawiam pomiędzy Mario Kart World. Tylko że Mario Kart World musisz mieć Nintendo. A tutaj Peak. Peak też fajnie ten, jakby.
Ja bym dała Pikowi szansę, bo no i mimo wszystko, wiesz, Mario Kart są od lat. A to jest coś nowego, na co powiedzmy, że no może nie, że nikt nie wpadł, no ale coś, co się wybiło i faktycznie sprawdziło i dużo ludzi w to grało, więc wydaje mi się, że akurat tutaj powinniśmy zagłosować na Peak, mimo że uwielbiam Mario Kartsy, no to też Peak jest taką indie gierką, więc trochę przydałoby się docenić też te mniejsze tytuły. Dalej, Best Visual Design. Best Visual Design rewards technical brilliance and artistic flair. These are the games that push the limits of console or PC hardware or that create coherent, immersive worlds that we never want to leave, which burn bright in the memory long after we finished playing. Dobra, The Midnight Walk, nie gram. Sword of Sea, nie znam. Assassin's Creed Shadow, to jest gówno. Death Stranding 2 on the Beach, no to to będzie, no Clair Obscur. Best Indie Game celebrates independent games from small to mid-sized developers spanning genres. Nie wiem, jak się czyta to słowo. Nie, nie wiem. Jak się czyta to słowo? <laughs> Tak, jestem bardzo śpiąca. Including puzzles, tactical RPGs, RPGs, adventure games, shooters, as well as those games that defy description. Description. The best indie games unite imagination, style, and innovation with inventive, rewarding controls to reinvigorate your love of gaming. Dobra. Citizen Sleepers 2. Nope. Wanderstop. Blue Prince. Displate, Abiotic Factor, Herdling, Baby Steps, <laughs> Caves of Qud, Deep Rock Galactic Survivor, Skin Deep. O kurde. Ale co, od kiedy tak mam? No dzisiaj mam tak. Dobra. Mówisz o czym? Że to jest best indie game. No nie, no best indie game to Baby Steps nie jest chyba, chociaż. To Deep Rock Galactic Survivor to jest indie game? Gierka? No też o tym myślałam, ale wydawało mi się, że może Baby Stepsy nie są takie best, najlepsze, nie? Ale z drugiej strony faktycznie, przekonałeś mnie, Jakunix. Nie możesz mówić, na co głosowałeś. Ale z drugiej strony nie, możesz mówić. Best Indie Game Self-Published. Okej, czyli to jest nowa kategoria dla gier, które zostały po prostu wypuszczone przez jakichś małych deweloperów. Sword of the Sea, Deltarune, Hades 2, Consume Me, Lonely Mountains, Promise Mascot Agency, Keep Driving, Peak, Hollow, no nie, no Hollow Knight. Musimy tutaj Hollow Knightika. Still Playing, PC and Console. O, dobra, czyli gry, w które non-stop gramy. Tom Clancy, Warframe, Helldivers, Fortnite, Minecraft, Naraka, Call of Duty, Marvel, Satisfactory, Apex, GTA Online, Dead by Daylight. Okej.
Minecraft. A to trzy wybieram. Minecraft. Wybieram DBD, bo ja gram w DBD. Fortnite. No ja w GTA nie gram. Dobra, nie będzie Fortnite, no. No bo ja nie gram w GTA Online. Jeszcze jedna gierka. Chyba, czy nie? Nie, już nie, myślałam. No właśnie myślę, dobra, submit answers. Still playing mobile, o chuj. Honkai Star Rail. No ale tu nie gram, więc ja tutaj skip question. Best remake. Trails in the Sky First Chapter, The Talos Principle. O Boże, to co na to Dawida krzyczeli, że to jest nudne. Metal Gear Solid, The Elder Scrolls 4 Oblivion, Tony Hawk Pro Skater 3 plus 4, Gears of War Reload. O Jezus, ale ja żadną z tych gier nie grałam. Challenge of recreating treasured video game experiences, balancing updated visuals and mechanics with nostalgic accuracy. The best remakes and remasters enliven the memories of nostalgic fans and introduce legendary stories to a new generation of players. Zrobili ładnie Obliviona. Dobra, niech mają. Studio of the Year. Bloober Team! O! Rebellion Developments, Aggro Crab and Landfall, Team Cherry. Wiem, że ty byś Team Cherry wybrał, Kunix. Ale ja oczywiście Polska górą. Polska górą i Bloober Team. Best Game Expansion. Assassin's Creed Shadows to gówno. Still Wakes the Deep, Siren's Rest, No Man's Sky Voyagers, Indiana Jones The Great Circle, Atomfall, Lies of P. No nie, no Lies of P. A, wybrałeś studio od ekspedycji? O, widzisz. A to ja sobie wybrałam Polskę górą. Dobra, ja sobie na Indiana Jonesa. Ale nie wiem, no bo ja tylko w to grałam. I mogę jeszcze ewentualnie Lies of P, bo tutaj.
Dobra, Indiana Jones. O! Best Audio Design. Donkey Kong Bonanza. Ty, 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 ty. Two Point Museum, Ghost of Yotei, Death Stranding 2 on the Beach, Battlefield 6, Cronos. Ja biorę Cronosa. Best Audio to było? Best Soundtrack. Siamiku, też myślałam nad Indianką. Best Soundtrack, so, no to tutaj Clair Obscur. No to tutaj Clair Obscur. To wiemy, że tam jest piękna muzyka. Best Lead Performer, Troy Baker, Indiana Jones. No ja z polskim gram. Tom McKay! Alex Jordan. Adrian Ray. Jennifer English, Erika Ishii. Czy dobrze zagrała? Tu puść filmik. Dobra, puszczam tutaj. Uwaga, oceniamy. No. Aha, to jest full screen. No dobra.
Mohenjo-Daro, Sukha-Tei.
After the fire, you wanted me to find new joy in life. And I tried. But I couldn't. I couldn't.
That's the Earth. Now, throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. Siwa, Giza, Ur, Persepolis, Mohenjo-Daro, Sukha-Tei, Nazca, Machu Picchu. Now, here's the strange part. If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle.
I bend over backwards for you. I tolerate all your stupid fucking whims, and what do I get? Insults and accusations. But right from the start, you acted like you were on some nobleman's outing. All you cared about was whoring and boozing.
Uwielbiam ten moment.
You know full well the ambush was your fault, and now you're kicking out so you don't have to admit it.
<laughs>
Okay, I built the womb and tested the Rapidium. The DNA sample provided was a little surprising, but it worked, I think. I cloned a sheep.
Okej.
I bloodied my father's blade with nameless enemies, picturing the outlaws who murdered my family.
After 16 years, I've come home.
But when the hurricane hit,
A, to jest ta gra, ona wyszła już, o widzisz.
With Mama in it.
She all right?
I found her house, but I couldn't find her. And then I saw a ton of red yarn laying around. I was told that was Molly's doing.
No to tak, albo pierwsza.
After the fire, you wanted me to find new joy in life.
Ale nie wiem, jak ona zagrała w grze, no.
But I couldn't. I couldn't.
Jedyne z tego, co mogę wybrać, to no Tom McKay jest zajebisty w tym. Ja Toma wybieram. Best Supporting Performer. Eric. Pokaż.
Everything you love. And torture yourself for the rest of time.
Who? Who? Speak!
The messenger said something about Cobbler's bastard and some outlaws.
I swear, by everything that is holy, I will find that whoreson, and I will rip out his heart!
Burying everyone you know while you live on can weigh you down a bit. I couldn't help your friend, but perhaps I can help you.
It is not for me. I just...
Here. They're never here. I've had to cancel 3 jobs now because they're everywhere, Hannah. Not that you care.
Oh, come on, look.
You told me you wanted out. You and your brother. You said you're done with this. It's too dangerous, not what you wanted. That's what you said.
Your cries fall on deaf ears. Fear not, my son. I have not eaten them or anything. I have merely set them aside. They stand imprisoned in a moment that shall never pass. My qualm is not with them.
You left her heartbroken, didn't you, Dr. Jones?
O! Voss.
Were you afraid of becoming a husband? A father? Oh, you were afraid of becoming your father.
On był dobry. On był dobry. Emmerich Voss. Ej, no, on miał, on jest taki, jest taki moment, Emmerich Voss. Funny moments, czekaj. I to był taki moment, jak on udawał kurczaka. <laughs> When the voice actors understand the character too well.
Wo waren die Affengeräusche?
A no tak.
Um ihren peinlichen Versuch, Dominanz zu zeigen, zu unterstreichen.
<laughs>
Hamburgers and picture shows? You have no history, no nation, no...
No niby tak, grałem po polsku. A wiesz, że ja tak jakoś tak się nie wkręciłam, że w sumie dla mnie podobnie ten? Teraz sobie kurde myślę, albo Jim High, bo on tutaj fajnie, przynajmniej tak się przedstawił w tym miejscu.
The messenger said something about Cobbler's bastard and some outlaws.
I swear, by everything that is holy, I will find that whoreson, and I will rip out his heart!
To było spoko. Kurde, nie wiem, jak on sobie w tych innych Jim High. Ktoś wie może, jak Eryk jak Eryk wyszedł w Kingdom Come Deliverance 2? Ciekawe, na kogo Dawid głosował w sumie. No bo on mógł tylko chyba na w sumie... A po czesku. Dobra, ja go dam. Grałem w tą grę. PC Game of the Year! Oh yeah! Oj, oj, oj! Kunix! Kingdom Come Deliverance 2, Hollow Knight Silksong, Peak, Dune Awakening, The Alters. Aha, dobra! Tu nie będzie... A czemu tu nie ma tej gry? W sensie Clair Obscur, czemu nie ma? Bo ona jest z tego roku, to chodzi o dwa... Nie no. Czemu Game of the Year? Kurwa, no co ty nie dali ekspedycji? Bo się musieli machnąć, bo to jest niemożliwe, żeby nie dali ekspedycji. Przecież to było wręcz... Dobra, Hollow Knight Silksong, wszyscy na to czekali. Console Game of the Year. Mario Kart, Death Stranding 2 on the Beach, Ghost of Yotei, Donkey Kong Bananza. Worlds daje. Best Early Access Game, White Knuckle, Night Kings.
Repo! Schedule 1, Skate. Nie no, Repo, no. Best Gaming Hardware. Nintendo Switch 2 Pro Controller. Mamy go, soft fajny jest. Razer Blade 16 i Elgato Facecam 4K. Nie mam tego. Nintendo Switch 2. Dawaj. Best Game Adaptation. Sonic the Hedgehog 3, Secret Level, Devil May Cry, A Minecraft Movie, The Last of Us Season 2. Nie no, chyba Arcane chyba najbardziej z tych wszystkich. Tak myślę. Bardzo polecany. Best Game Trailer, The Expanse. Aha, i to są wszystkie. Grand Theft Auto, czekaj, Romeo is a Dead Man, Rhythm, Battlefield. Dobra, no to sobie zobaczmy. Nie no. A nie zobaczymy tutaj w sumie. Czekaj, bo to jest Best Game Trailer. O, to takie wycinki. No Battlefield 3, aha, to jest. Kurde, no. Czekaj, Official CGI trailer, a pokaż.
PEGI 8.
A to! Okej. A czekaj jeszcze raz, trailer. Ale to jest ten standardowy? Czekaj, który to jest? Tak, trailer drugi. Ja go widziałam? Widziałam chyba.
On your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came.
A, tu był. A tu.
Hands above your head, now!
You sting. The new beginnings.
Trust me, this place is just the start.
A, no tak, faktycznie zapomniałam. Dobra, tam. Nie wiem, który. Nie, ja na Kingdoma daję. Fajniejszym. Most Wanted Game. Oddnock, Saros, Resonance, The Witcher 4! Oh yeah. A no. The Plot of Dawnwalker. Ile tych gier tu jest? O! A z 3 wybieram. Dobra, dobra. To dobrze, dobrze, że z 3 wybieram. Okej, no to Grand Theft Auto 6. Resident Evil Requiem, tylko że zaraz to zmienię ten i oczywiście The Witcher 4. I teraz uwaga. La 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 la. La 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 la. Czekaj, jeszcze wyżej. Okej, i teraz tak, The Witcher jest pierwsze. Resident jest drugie. O. Oczywiście, na wieśka. A, i teraz muszę wpisać. No, więc pozdrawiam serdecznie archiwum. Dziękuję za oglądanie. Powiedzcie mi, jakie są wasze typy, co wybieraliście. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.